Drodzy Państwo, jest mi naprawdę bardzo miło tutaj Państwa gościć w budynku Starostwa Powiatowego. To, co jest ważne, to, co jest istotne, to to, że o kołach gospodyń wiejskich mówi się coraz więcej. Mówi się o Waszej pracy, o tym, że potraficie znaleźć wspólny język, że reaktywujecie to wszystko, co wiąże się z naszą taką tożsamością narodową, z naszą kulturą polską, bo przez lata no, było to w jakiś sposób zaniedbane. To, że są z nami znamienici goście, pan poseł, pan dyrektor, pan kierownik, to też pokazuje, że na każdym poziomie dzisiaj państwo polskie chce przywrócić dawną świetność kół gospodyń wiejskich. My na poziomie tutaj samorządu powiatowego służymy pomocą, chcemy w tym współuczestniczyć, a to, co jest też istotne i ważne, co pewnie Państwo zauważacie, Sejmik Województwa Łódzkiego, Urząd Marszałkowski bardzo obficie dzieli granty sołeckie dla kół gospodyń wiejskich. Ta kwota, która dzisiaj płynie, to jest dziesięć tysięcy złotych, bo za chwilę będzie to dwanaście, dwanaście tysięcy złotych, do tej pory było dziesięć, dlatego mówię. Trzeba to tak pokazać, jak to jest. Wcześniej były dużo mniejsze pieniądze i co więcej, i co więcej, w przypadku chociażby powiatu tomaszowskiego w ostatnim rozdaniu trzydzieści kilka kół gospodyń wiejskich otrzymało właśnie taką dotację. To, proszę Państwa, jest, myślę, jakiś początek, który da taki bodziec do tego, żeby rzeczywiście koła gospodyń wiejskich były rozpoznawalne, żeby były widziane wszędzie i żeby to wynikało, że tu zarówno samorząd gminy, samorząd powiatowy, jak i samorząd województwa łódzkiego myśli cały czas o tym, jak wspierać, ale również państwo polskie. To jest coś, czego, tak jak mówię, nie było wcześniej. My się bardzo cieszymy, że możemy tutaj współuczestniczyć w tym wszystkim, co jest dla Państwa ważne, co jest istotne. Pan poseł Robert Telus wspomniał tutaj o tych kwestiach dotyczących uchodźców, sprawa Ukrainy. Akurat tak się dobrze układa, że mogę tutaj Państwa zaprosić dzisiaj na koncert, który odbędzie się w Powiatowym Centrum Animacji Społecznej w dniu dzisiejszym o osiemnastej trzydzieści, tytuł Solidarni z Ukrainą. Czyli ta pomoc, która się pojawia w wielu wymiarach, również tutaj w ramach naszego, można powiedzieć, ośrodka animacji społecznej też jest akcentowana. Jeśli Państwo dysponujecie czasem, to serdecznie zapraszam. Oczywiście wstęp jest wolny, a jeśli możemy się podzielić chociażby jakimś groszem, to również, to również tutaj Państwa zachęcam. Jak Państwo wiecie, istnieją miejsca wydzielone, tak zwane magazyny, które są prowadzone przez poszczególne samorządy i tutaj w tym przypadku przez samorząd powiatowy również, czyli siedziba Tomaszów Mazowiecki, ulica P O W pięć i można tam składać dary dla tych wszystkich, którzy potrzebują, a na terenie chociażby powiatu tomaszowskiego dzisiaj ta liczba uchodźców, ona powoli dochodzi do dwóch tysięcy.
Ten pierwszy moment, to można powiedzieć, to serce, które pokazujemy, jest czymś pięknym, wyjątkowym, jest zauważalnym, ale trzeba pamiętać, że to nie tydzień, dwa, tylko to jednak jest perspektywa być może kilku miesięcy, a może kilku lat i te potrzeby wśród tych osób, a to szczególnie dotyczy kobiet i dzieci, one będą po prostu cały czas. Także jeśli możecie się Państwo podzielić czymś, co rzeczywiście no, pomoże tym ludziom żyć w godnych warunkach, to będziemy bardzo wdzięczni. Dziękuję.